Jak ci idzie?
Postawiłem każdemu szklankę do wody.
To świetnie. Rozłóż teraz te widelce.
Zgadnij, kto to?
Paweł. Tomasz. Krzysztof.
Nie. To ja.
A, no jasne.
Bardzo śmieszne.
Cześć.
No, cześć. Cześć, synku. A to co? Ktoś do nas przychodzi?
Aha.
Kto?
Prawda, jak ten stół ładnie wygląda?
Patty, kto przychodzi?
Pewni ludzie.
Patty, kto to jest?
Helena i Stanisław Bogaccy.
Przecież powiedziałaś, że oni się strasznie pokłócili.
No bo się pokłócili.
No i powiedziałaś, że oni się do siebie nie odzywają.
Bo się nie odzywają.
No i powiedziałaś, że pan Bogacki się wyprowadził do swojego kolegi.
Bo się wyprowadził.
I że pani Helena powiedziała, że nie wpuści go więcej do domu.
Bo go nie wpuści.
To wobec tego, jeżeli oni się pokłócili i się nie odzywają do siebie i on się wyprowadził, a ona nie chce go więcej wpuścić do domu, to w jaki sposób oni mają tu przyjść razem?
No bo myślałam, że...
Bati, miałaś się nie wtrącać w cudze sprawy.
Ale ja nie mogę dłużej na to patrzeć. Słyszałam, jak Hela dzisiaj rano płakała. I założę się, że pan Stanisław też bardzo to przeżywa.
Ha!
Mamusia mówi, że tylko wy możecie ich pogodzić.
No właśnie, pomożesz mi.
A jeżeli tylko my możemy to zrobić, no to chyba powinniśmy.
Na pewno powinniśmy.
Wytłumaczcie mi tylko, w jaki sposób oni mają się tu zjawić razem.
No właśnie. O to chodzi, że jedno nie wie o tym, że drugie tu będzie.
To może być bardzo ciekawe.
O, to Hela. Synku, zmykaj do siebie. Sprawdź, czy odrobiłeś wszystkie lekcje i idź już spać. Hm?
No dobrze.
Halo, tu Hela. Cześć. Cześć, Batusiu.
Cześć, Helu.
Cześć.
Dobry wieczór, pani Heleno.
Dobry wieczór, panie Cezary.
Jak pięknie wyglądasz.
Dziękuję. Dziękuję, że mnie zaprosiliście. Mało brakowało, a nie dałabym rady przyjść. Dopiero przed chwilą wróciłam do domu. Prowadzę teraz bardzo bujne życie towarzyskie. Codziennie gdzieś wychodzę. A to na kolację, a to na kawę, a to do kina, a to do teatru.
Naprawdę?
Naprawdę, jest mi teraz tak dobrze sam. Jest mi dobrze. Przepraszam. O, chleb.
A przepraszam, ale nie jadłam od czasu, kiedy się wyprowadził.
Tak ci go brakuje.
Wcale mi nie brakuje. Nie zostawił mi tylko pieniędzy.
Zaraz podam kolację.
Dziękuję. Patusiu, czy jeszcze ktoś przyjdzie? Postawiłaś 4 talerze.
Nie chciałam ci o tym mówić, ale zaprosiłam dla ciebie pewnego czarującego mężczyznę.
Nie. Nie powinnaś tego robić. Nie powinnaś. W dalszym ciągu jestem mężatką. A kto to jest?
Nie mogę ci powiedzieć, to będzie niespodzianka.
Oj, będzie, będzie.
Czy w takim razie mogłabym skorzystać z łazienki? Chciałabym poprawić makijaż. Ty mówisz, że jest czarujący?
Naturalnie.
Oj, Patusiu. <laughs> A czy mogłabym się poperfumować twoimi drogimi perfumami?
Proszę bardzo, są w sypialni.
Dziękuję.
No to się szykuje nam niezłe przedstawienie. Przecież oni się pozabijają na naszych oczach.
Nie pozabijają się.
O, Bogacki.
Dobry wieczór, panie Cwał.
Dobry wieczór, panie Bogacki.
Dziękuję za zaproszenie.
Cieszymy się, że pan do nas przyszedł. A jak się panu mieszka u tego kolegi?
U Kuby? Bardzo dobrze. Dobry wieczór, pani Patrycjo.
Dobry wieczór, panie Stanisławie.
To dla pani.
Dziękuję.
Chciałem do was zadzwonić, zapytać, co słychać, ale ostatnio nie miałem czasu. Robię teraz wszystko to, co zechcę. Znowu jestem wolny.
A co pan robi?
Wszystko to, co robiłem przed ślubem.
Tak?
A co? Znowu dużo stoimy z kolegami w bramie i gadamy. Potem gramy w nogę, pojeździmy trochę na motocyklu. <laughs> Jestem tym wykończony. <laughs> A co będzie na kolację? Bo od 3 dni jemy z Kubą chleb ze smalcem. Ktoś jeszcze przyjdzie?
Tak, panie Stanisławie. Specjalnie dla pana zaprosiłam pewną czarującą kobietę.
Jest czarująca?
Tak, już tu jest.
A gdzie?
Zaraz ją zawołam. Możesz już przyjść.
A co ty tu robisz?
A co ty tu robisz?
Tosiu? Czy to jest ten czarujący mężczyzna?
A to ma być ta czarująca kobieta.
Och, dajcie spokój, proszę was. Panie Stanisławie, jeżeli już tu jesteśmy wszyscy, to proszę, siadajcie razem z nami do stołu.
Dziękuję, ale właśnie straciłam apetyt.
Ja też. Wychodzę. Gdzie mój płaszcz?
Wychodzę. Gdzie jest mój żakiet?
No dobrze. Jak chcecie, Cezary, proszę przynieść im rzeczy.
Dobrze. Proszę.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję.
Właściwie jeżeli Helena wychodzi, to ja mogę zostać. Pomogę wam zjeść tego indyka.
Helu, nie chcesz chyba, żeby pan Stanisław sam delektował się tymi pysznościami?
Jasne, że nie. Jeszcze czego?
No i słusznie.
Panie Stanisławie, proszę, niech pan usiądzie koło mnie.
Dziękuję.
Helu, czy możesz razem z panem Stanisławem usiąść na tej ławie? Przepraszam, ale oddałam właśnie krzesło do renowacji.
Proszę, częstujcie się. O.
Tak, pani Helena pierwsza jest, kobiety mają pierwszeństwo.
Tak, oczywiście.
Dziękuję.
No.
Pan Stanisław?
A, no tak, jest gościem. Tak, oczywiście, tak.
Tak.
Kochanie.
No, dziękuję.
Może ziemniaczka sobie jeszcze wezmę.
Tak, i sobie nałóż, kochanie, tak, o. Tak, Helu, chcesz sobie polać?
Tak, dziękuję.
Proszę.
Panie Cezary?
A tak, poproszę, poproszę.
Proszę.
Ja też lubię z sosem.
Patty?
Powiedziałem, że lubię z sosem. Proszę.
Dziękuję.
No, spróbujcie, bo chyba jest mistrz.
Smacznego jedzmy.
Dziękujemy.
Pyszne, tak. Jedzmy.
No, kochanie, delicja, naprawdę.
No. A może ogóreczka, kochanie, chciałam sobie zjeść.
No to za chwilkę.
Kochanie, może poczęstuj ten
Nie, nie!
O Boże, Pani Heleno.
Nie, co się stało?
Co to było?
Mój mąż zepchnął mnie z ławki.
Wcale jej nie zepchnąłem, sama spadła.
Synku, idź spać.
Ale numer.
No i wystarczy. Wystarczy. Och, dziękuję. Dziękuję. Indyk, nie indyk. Ja wychodzę.
Nie trudź się, ja wyjdę.
A dlaczego ty masz wyjść? Proszę, zostań i udław się tym indykiem.
No dajcie spokój. Przepraszam, Helu. To był głupi pomysł, żeby was tu razem zaprosić. Cezary, podaj państwu rzeczy.
Dobrze, proszę.
Tak.
Helu, proszę.
Tak, dziękuję ci bardzo.
Proszę, proszę, proszę.
Bardzo ci dziękuję.
O, mamy was!
Co wy robicie?
Patusiu, wypuść nas stąd!
Rozwiążcie ten pasek.
Nie, dopóki się nie pocałujecie i nie przeprosicie.
W życiu się do tego nie odezwę po tym, co mi powiedział!
Tak, ja powiedziałem, co ona powiedziała? Powiedziała, że moja matka wyglądała jak wiewiórka.
O, Helu, przeproś pana Stanisława.
Nie, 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 nie! Nie, nie, nie.
Pani Heleno, niech pani powie, że pani jest przykro.
No dobrze, proszę bardzo.
No.
Bardzo mi przykro, że twoja matka wyglądała jak wiewiórka.
Pani Heleno, dobrze, na jakich warunkach pogodziłaby się pani ze swoim mężem?
Pogodziłabym się, gdyby mnie przeprosił. To była jego wina, to on zaczął.
Wcale nie zacząłem.
Właśnie, że zacząłeś.
Ja nie zacząłem, ja nigdy nie zaczynam.
Jeżeli nie ty, to kto?
Już dobrze, dajcie spokój. Nieważne, kto zaczął, ważne, o co wam poszło.
Bo on mi powiedział, że...
Ona powiedziała...
Nie, o... Bo ja nawet nie pamiętam, co on mi powiedział.
Ja też zapomniałem.
Już widzicie? Widzicie, nawet nie pamiętacie, o co wam poszło.
Właśnie. Przepraszam cię, Stasiu.
Przepraszam cię, serduszko.
Przepraszam cię.
Misia.
Przepraszam cię stokrotka.
Przepraszam cię, kochany.
No widzicie, teraz możemy was wypuścić. Siadajcie.
Ła, ła.
Siadaj, kochanie.
Gorąco.
Siadaj, kochanie.
Siadajcie, króliczki.
Przepraszam. No dobrze. Nie boli. No, no.
No dajcie spokój, tak się pokłócić, nawet nie wiedzieć o co. Zresztą w ogóle kłótnie są bez sensu. A właśnie, Cezary, kiedy my się ostatni raz pokłóciliśmy?
O, daj spokój, nawet nie pamiętam.
<laughs> Ja też nie.
O chwileczkę, o ile mnie pamięć nie myli, wy czasami też macie ciche dni.
No i tam. <laughs>
<laughs> Pamiętam, kiedyś spotkaliśmy się z panem Cwałem w pubie. Był mocno zdenerwowany. Aż się upiliśmy z tych nerwów.
No, oczywiście, tak było.
No ale to nie trwało długo.
No nie, nie trwało długo. Machnąłem na to ręką i pierwszy cię przeprosiłem.
No tak. Helu, chcesz może sałaty?
No, nie, nie, dziękuję.
Co ty powiedziałaś? No ja cię pierwsza przeprosiłam.
Nie, kochanie, to ja cię pierwszy przeprosiłem, nie pamiętasz?
Nie, no co ty opowiadasz? Przecież specjalnie pojechałam do klubu, żeby cię przeprosić. Już zapomniałeś?
Owszem, przyjechałaś do klubu, ale dopiero po tym, kiedy dostałaś ode mnie bukiet czerwonych róż i kartkę, że cię przepraszam za to, co się stało. Nie pamiętasz już?
Nie, przyjechałam do klubu, zanim dostałam te kwiaty, kochanie.
Nie, nie, przyjechałaś po tym, jakie dostałaś słoneczko.
Zanim je dostałam, pieseczku.
Nie, po tym, jakie dostałaś koteczku.
Zanim je dostałam.
Po tym.
Zanim.
Pański serw, panie Cwał.
Po tym, przyjechałaś po tym, jak dałem ci kwiaty. Dobrze to pamiętam, bo z trudem napisałem ten list z przeprosinami za to, czego nie zrobiłem.
<laughs> Czyli chcesz powiedzieć, że to ty miałeś wtedy rację?
Choć jasne, że miałem.
<laughs> Dobrze, że się dowiedziałam, że wyszłam za mąż za hipokrytę.
Kto jest hipokrytą? Ja?
Co to znaczy hipokryta?
Pan Cezary, niech się pan uspokoi, proszę.
To dlaczego ona do mnie mówi w ten sposób?
No bo się zdenerwowała.
No, to jeszcze niczego nie tłumaczy.
Jak śmiesz tak mówić do mnie?
A co ja takiego powiedziałem?
Nie wiem, ale jak śmiesz!
A, no to poczekaj, zobaczymy, kto w tym domu przeprasza pierwszy. Będę w klubie, jeżeli będziesz chciała do mnie zadzwonić i mnie przeprosić.
Ho! Uważaj, bo się możesz nie doczekać!
Stasiu, może lepiej chodźmy stąd.
Co to było?
Nic, tatuś właśnie wyszedł do pracy. Idź spać, synku.
Ale numer.
Nie, o, nie, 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 nie idźcie. Siądźmy, skończmy jeść. Jestem taka głodna. Niech sobie nie myśli, że popsuł nam kolację, bo wszystko, co zrobiłam, przecież jest takie smaczne.
Halo, Jesteś tam?
Jestem.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kochani. Co? Płakałaś?
Nie, skąd?
O. Tylko króliki mają naturalnie czerwone oczy.
Nie, chyba jakaś grypa mnie bierze.
Rozumiem. Czy to znaczy, że Cezary nie wrócił na noc do domu?
A, mówisz o tym artyście ze spalonego teatru, który się tu kręci.
Tak. Tak właśnie jego miałam na myśli.
Nie wrócił. I jeszcze nie zadzwonił.
O.
To nie ma dla mnie żadnego znaczenia.
Jasne, jasne. Przecież widzę, że nie ma. A dlaczego do niego nie zadzwonisz?
Ja?
I nie przeprosisz go?
Ja mam do niego dzwonić jeszcze czego? Poza tym on miał zajęty telefon.
Tak myślałam. No. No to zadzwoń jeszcze raz, proszę.
Nie zadzwonię.
Dlaczego nie?
Nie, już dzwoniłam. Teraz jego kolej.
A co będzie, jak on nie zadzwoni?
To już się nigdy nie zobaczymy.
Nie, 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 nie. Nie możemy do tego dopuścić. Poczekaj, poczekaj. Musimy coś zrobić. Oczywiście mogę was zaprosić do nas na kolację i nie powiedzieć drugiemu, kto będzie, ale to już ostatnio przerabialiśmy.
Nie, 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 to stary numer.
Właśnie, wiem. Wiem. Weźmiemy go na litość.
Ja.
Tak, wiesz, że w rodzinie ludzie godzą się tylko wtedy, kiedy ktoś jest chory, albo umiera, albo ma wypadek.
No i co?
No i co? I zadzwonię do Cezarego i powiem, że wpadłaś pod autobus.
No pod autobus to dość drastyczne.
No, zabandażujemy cię i będziemy udawać, że miałaś wypadek. Cezary dowie się o tym ode mnie i na pewno od razu przybiegnie.
Może masz rację.
A masz w domu jakieś bandaże? Jak nie, to ja skoczę do apteki.
No trochę mam, zależy ile potrzebujemy.
I co?
No zależy pod jaki autobus wpadłam, pod zwykły czy pod pośpieszny.
Smakują panu te sandwicze z serem, panie Cwał? Ja ich nie lubię. Według mnie przylepiają się za bardzo do podniebienia.
Racja.
Ja proszę tylko kole. To nie jest moja sprawa, ale może pogodziłby się pan z żoną, panie Cwał.
Mam jej dać satysfakcję, że zadzwonię pierwszy?
Pomyślałem sobie,
No, a poza tym nie ma zajęty telefon.
to co pan chce teraz zrobić? Całe życie jeść tę plastelinę?
Nie, mogę iść w innych miejscach. To nie jest jedyny pub w Warszawie.
Ale wie pan, co chciałem powiedzieć? Niech pan przełknie swój honor i przeprosi ją.
Na razie to ja mam problem z przełknięciem tego sandwicha.
Gdybyście mogli pogodzić się bez tego, że pan przepraszał ją pierwszy, byłoby naturalnie lepiej, ale jak to zrobić? Pomyślmy.
No właśnie, pomyślę.
Bardzo głośno myślimy.
Najlepiej by było, żeby panu się zapalił dom i pan by ją uratował z pożaru.
Czy to na pewno jest sama kola?
Widziałem niedawno taki film w telewizji. Jeden facet zakochał się w kobiecie, a ona go nie chciała. I dopiero jak ją uratował z pożaru, to taka była mu wdzięczna, że wyszła za niego za mąż.
No bardzo dziękuję, panie Bogacki. To jest przedni pomysł, tylko obawiam się, że wtedy mógłby spłonąć również i pana dom.
Wiem, co zrobimy.
Ma pan <laughs> takie dobre ubezpieczenie?
Nie, będziemy udawać, że się pali.
No jak można udawać, że się dom pali?
To proste. Zrobimy tak.
No.
O, dobrze. Czy to nie jest za luźno?
Może trochę.
Dobrze, poczekaj. O, i tu poprawimy. Teraz lepiej?
Teraz lepiej.
Lepiej. Dobrze, a jak ta ręka? Wygodnie?
Wygodnie.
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 Dobrze, a teraz włóż tutaj tę drugą. O, dobrze. Świetnie, świetnie. Wyglądasz tak, jakbyś naprawdę wpadła pod autobus.
Tak, który wlókł mnie za sobą przez 9 skrzyżowań. Przynajmniej wiesz, jaki to był numer?
119, teraz je położymy.
Ojej.
Chodź. Dobrze.
Na trzy, na trzy, jak w szpitalu.
Uważaj. Raz, dwa, trzy.
2, 3.
Dobrze. Dobrze. Podłożę ci poduszkę, poczekaj.
Dobrze,
O. Opa. O. Dobrze. No. Jak?
lepiej.
Lepiej.
Lepiej. O, coś mnie swędzi.
Co? Gdzie?
Z boku.
Tu?
Mhm. Ojej, nie, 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 niżej.
Tu? Niżej?
Wyżej.
A tu, tu, tu?
O, tu, tu, tu.
O, dobrze.
Dobrze, dziękuję.
A nie ma za co. No. No to ja już pójdę. Bo nie chcę, żeby Cezary mnie tu zobaczył. To na razie.
Ojej, jesteś pewna, że on przyjdzie?
Zadzwoniłam do klubu, ale go nie było. To mu zostawiłam wiadomość, co się stało.
Ej, żeby tylko szybko przyszedł, bo długo tak nie wytrzymam.
A co? Źle się czujesz?
No, jak na taki wypadek to całkiem nieźle.
No to powodzenia! Powodzenia! Cześć! Cześć!
Na pewno jest w sypialni. Niech pan podłączy ten wiatrak. Dobra, dobra. No, wystarczy dymu? Dobra. No to co? Zaczynamy. Pali się! Pożar! Pali się!
Ratunku! Ratunku!
Pali się! Pożar! Pożar!
Pali się!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? O, panie Paweł, dobrze, że pan przyszedł.
Idę po nią, nie mogę jej tam samej zostawić!
Niech pan nie idzie!
Niech pan mnie puści! To idę po nią!
Nie może pan, tam już jest ściana ognia.
Muszę ratować moją żonę.
Niech pan nie idzie, spłonie pan żywcem.
Zostawcie mnie! Puśćcie! Idę po nią!
Nie może pan! Dom się zaraz zawali!
Puśćcie mnie, panowie! Mati, kochanie, zaczekaj, już idę po ciebie! Puśćcie mnie! Jestem, kochanie, jestem!
Pani Patrycjo?
Patty! Patty, gdzie jesteś? Jest? No nie ma.
Tam jej też nie ma.
Co, coś takiego. To my się namęczyliśmy, a jej nawet nie było w domu.
Co się stało?
Nic, synku. O. Mamusia wypadła przez okno. Kochanie, czy to aby na pewno są nieprawdziwe bandaże?
Tak, kochanie.
Nic ci nie jest?
Nie martwcie się, nic mi nie jest.
Oj! Przepraszam cię, to wszystko przeze mnie.
Nieprawda, to wszystko przeze mnie. Jak można się było tak głupio pokłócić?
Tak myślałem, że się pokłóciliście.
No właśnie. Już nigdy nie będziemy się kłócić.
Tak, kochanie.
Pani Patrycjo, nic się pani nie stało?
Nic, nic.
Ach, to dobrze, że chociaż pani nic nie jest.
A co się stało?
Powiedziałem Helenie, że to wszystko był mój pomysł i wtedy tak się na mnie wściekła, że wyprowadziła się do swojej matki.